Oklaski są, czyli dobrze idzie w dobrą stronę. To jest zawsze, za każdym razem, kiedy jest publiczność, artysta wychodzi na tą scenę, nigdy nie wie, jak to się dla niego skończy de facto. Dzisiaj mamy takie czasy, że muzyka na żywo nie jest za bardzo popularna i kiedy tak wychodzimy i po prostu gramy na żywo, to się okazuje, że jeszcze ktoś chce tego słuchać, to piękne. I za to ogromnie dziękuję wam. No dobrze, słuchajcie, piosenka nazywa się Niebo. Pokażę wam, jak bardzo ciężko pracuję, machając jedną ręką. Mam nadzieję, że pomożecie mi w tym, bo mam już 38 lat, 20 lat na scenie, rozumiecie? Mogę liczyć na waszą pomoc? Spróbujmy, co? Okej. Słuchajcie, wy macie luz. Kompletny luz. A z mojej strony to bardzo ładnie wygląda. Chcę sobie zaufać, ale nie wiem jak. Kiedy ciebie widzę, ciało daje znać. Nie mogę tego zrobić, ale bardzo chcę. Wszystko mi już mówi, że to się skończy źle i sprzedam wam patent. Można zmienić rękę. Jesteś dla mnie piękny czas, że brakuje słów, gdy widzę cię. Kochać cię to straszny czas, a nie mogę nic. Ciężko, nie? No właśnie. Patrzę w twoje oczy, o, mogę umrzeć w nich. Słucham cię, gdy mówisz, to wszystko mi się śni. Chciałabym cię dotknąć, jak ja ciebie chcę, ale coś mi mówi, że to się skończy źle. Niestety to dopiero połowa piosenki. Jesteś dla mnie piękny czas. Potem będziecie mogli kraulem przepływać wszystkie baseny świata, ja wiem. Kochać cię to straszny czas, a nie mogę nic, tylko trwać straszny czas.
Patrzeć jak. No i coraz mniej rąk. Ja wiedziałam, że tak będzie, ale spoko, rozumiem, rozumiem. Ale na szczęście jest chwila wytchnienia i dopływamy do końca, obiecuję. Jesteś dla mnie piękny tak, że brakuje tchu, gdy widzę cię. Kochać się to straszny czas, nie mogę nic, tylko trwać. Mogę tylko patrzeć, jak idziesz z nią, kochasz ją. Kochać się to straszny czas. I piosenka powoli dobiega do końca, dlatego proszę was, dajmy z siebie wszystko. Jesteś nią. Jesteś nią. Jesteś nią. Jesteś nią. Dobrze, bardzo dobrze było. Bardzo dobrze było. Udaję, że mnie nie boli, nie? <laughs> Mam to gdzieś. Mam to gdzieś. W sensie w tym roku obchodzę 20-lecie. Nie bardzo lubię się tym chwalić, bo to świadczy o tym, że na pewno nie urodziłam się 20 lat temu. Kobiety wiedzą, co mam na myśli. Nie mam już 20 lat, ale dobra, no okej. Mój mąż twierdzi, że nie jest tak źle. Także okej. <laughs> No i pozwolę sobie przypomnieć kilka piosenek i sobie też, i wam, bo dawno ich nie śpiewałam. Mam nadzieję, że niektórzy z was jeszcze je pamiętają. Będzie mi bardzo miło, oczywiście. To zacznijmy może od tej.